Już? W imię Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień dobry Państwu, nazywam się troszkę dalej. Kononowicz Krzysztof. Oto jest jabłuszka moje, złota raneta yy, i antonówka.
Antonówka. Papierówki nie ma.
Papierówki nie ma, ale bardzo smaczne jabłka. Zaraz ja wezmę te jabłuszko. I bardzo proszę, panie redaktorze, się poczęstować i spróbować, czy, czy, czy dobre, i, i powiedzieć do, do kamery.
Przepyszne. Przepyszne.
I chcę powiedzieć tutaj e, dla Putina, prezydenta Rosji, że położyliśmy na jego lachę e, jabłka nasze, antonówki, papierówki, wszystkie to są zdrowe, to, a oni dostaną o od nas jabłek. O, a przyjadą do nas inne ludzie i, i kupią od nas jabłka. Niech Putin się nie, za, za bardzo nie, nie skacze za bardzo swoją ropką, tam gazem, e, że zamknął dla nas gra, gra, granice, zamknął. E, jak trzymają, to nie będę jeść. E, niech nie skacze Putin tam za bardzo ropką i, i gazem, bo e, jeżeli my nie damy e, mięsa i nie damy jabłek, owoców inaczej, bo to owoc jest, o proszę Państwa, to jest owoc.
Jabłek.
To jest najlepszy owoc, to od jabłka przybywa najwięcej krwi. Czy to papierówka, czy antonówka, czy szara roneta, czy inne jabłka, już nie będę tu wymieniać, ale od każdego jabłka przybywa krew dla człowieka. Jak ludzie nie będą w Rosji spożywali jabłek, to pomierają. I co Putin robi? Pójdzie naród na Putina, z własnym pójdą na Putina pójdą, ich naród, że nie mają krwi u siebie. A człowiek potrzebuje zawsze mieć u siebie pięć litrów krwi. Czy mężczyzna, czy kobieta. To około pięciu, około, to najmniej około pięciu litrów krwi musi mieć w organizmie u siebie. Bo idzie, na razie położę jabłka, jabłko, idzie krew wszędzie. I po palcach, i w głowie mamy krew. Przypuśćmy, ja skaleczyłem palec. Ten o, przypuśćmy, nożem. O, co leci, będę lecieć, panie redaktorze, z palca? Co będzie lecieć, proszę?
Krew.
Mnie kolega uderzył w nos, przypuśćmy. Co będzie lecieć?
Krew.
Głośniej proszę powiedzieć.
Krew.
Przypuśćmy, ja rąbię drzewa i siekierą za, zaciąłem się z palca drugiego. Co będzie lecieć?
Krew.
Tak samo i, i ludzie e, są w każdym państwie, żyją, e, naród. I jak on się skaleczy się, a nie będzie miał krwi, to gdzie pójdzie? Gdzie umrze? Gdzie pójdzie?
Do piachu, do piachu.
To nie pójdzie, umrze inaczej. A wtedy naród polski, naród rosyjski pokaże dla Putina, że jego wezmą sam, o, sam, sam ten naród upadła napój mój. E, sam naród, tu niech stoi, sam,
Nie noża, noża.
a może, e, sam naród ruski, dobra, sam naród ruski pójdzie na jego. Wezmą noże, siekiery, kosy, zaostrzą i pokażą dla, dla Putina, co za ten e, Putin, że zgłupiał, oszalał, dostał kręćka w głowie, on myśli, że on e, wygra z tym, jak, e, z, e, z tym, z narodem. Nie! Z narodem jeszcze żaden, czy to Putin, czy to amerykański prezydent, czy to polski prezydent, czy jaki, z narodem nikt nie wygrał. Trzeba zawsze słuchać, nie, jak będę jeszcze nie będę mówić chyba, nie?
Jeść jabłka.
Trzeba zawsze, trzeba pierwszy przemówić, a później będę jeść. E, trzeba zawsze słuchać naród. <coughs> Co naród powie, to trzeba spełniać. Przykazania. O, na naszego ministra. Napisali hasło rolnicy, napisali. Wejdą do, do ministerstwa, wejdą. Wywiozą jego na, na tacce z Marka Sawickiego, wywiozą. Bo już jest pod ministerstwem trumna postawione, już jest taczki postawione, namioty, a Kopaczówna te, też e, e, i górnicy wszyscy poradzą. A jeszcze e, robot, e, bezrobotni dojdą, bo to mało jest rolników. Stoi ciągników. Tylko około stu ciągników w samej Warszawie stoi. Pod e, Ministerstwem Rolnictwa. A na drodze ile stoi, bo policja nie puszcza. Bo policja nie puszcza ich. To teraz, jak te resztę dojadą ciągniki, górnicy dołączą się, bo nie darują, bo nie odeszedł e, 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 prezes e, górnictwa ze stanowiska, zrobił górników w balona, to górnicy teraz tak się wkurzyli na jego i na e, minister, e, na premiera e, tego, jak on się nazywa, Janusza e,